<śleszy> ja Jezu. Siemka, z tej strony Profcie, dzisiaj ze mną Janek Cześć, witajcie! Jak widzicie, mamy powrót na kanał super mocny z Jankiem. Czy podjadasz? Będziemy robić dzisiaj challenge. Challenge Move Guard. Czyli mamy. Jak? Move Guard Challenge. Więc y, nasze zadanie jest po prostu włożyć to. Pozostaw, to jest na koniec. Więc y, pozwolę ci wybrać pierwszą rzecz. Od razu możesz wybrać. Dobra. <laughs> da. pierwszy. Tak Aha.

<laughs> Ej, hier, tak <laughs> Ty, stary, <laughs> ja, ik heb een klant van hier. Ik heb een is van hier. Ik heb een klant van Ik al een klant dat hier. Ik dat een klant dat is Ik heb is klant van hier. Ik heb een klant van hier. Ik heb een klant Alzcha a raga. Vista koga ta Bardzo apreślne. Ja będę w czas kosztować marchewki jak wymyjemy zęby. Właśnie, miałem wam nie mówić, że mamy tu szczoteczki no, miałem... i mamy pastę do zębów. Miałem do tą, tego na tego nie koniec. mówić. W ogóle przyszedł nam gość o, ja z nami Sylwia. Ja Sylwia <grym> wybierz nam co teraz mamy zjeść. Eee to. Aaaa. To to jest. raz. Jeszcze raz. Jeszcze Ale to. Ale to. Wszystko, co Wszystko, trochę nie odgaję, dostać. A jeszcze żelki, i cytryny, co teraz? Cytryny. Cytryny, ale jak się? Odgaję, ja

A trochę! Yeah. No tak. Aż ty śliczną uciechę, tak to wygląda na uciechę. Nie! jak stary O, Nie. O! z tym to jest nic, ale zjeść całego nara Pojedzone po każdym jedzeniu trzeba mieć zęby. Możesz sobie wybrać czerwoną czy wrzącę ja trzeba. mam dwie szczoteczki. Czerwony kolor męski. Tak, mamy owoc. jeszcze wow. pastę oh. Proszę okay. bardzo. Dobra. <laughs> dat yeah, like <laughs> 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 mm. mm. is het stel, ja. Dat is Dat is Ja, is het. Ja, is het. Ja, dat is is

Ja się jeszcze na Każdy challenge trzeba wytłumaczyć i mieć jakąś taką puentę taką edukacyjną. Zamykajcie buzi jak jecie. I, i jeszcze ciężko się je jak się ma jeszcze coś takiego No. Ale musisz zrobić kiedyś taką szarskorową wersję. Chyba kisiel albo budyń jakiś. Pizza też jest szarfkurowa. Tylko to trzeba dużo sosu czosnkowego. Spaghetti! Spa o, spaghetti! Jak mi się wydaje, że będzie jeszcze jeden odcinek z tego challengeu z Jankiem. Jeżeli chcecie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i dzwoneczek. I oprzejedźcie sprawę w każdej ponieważ takie bluzy już nie mają tam będą. Pocałujcie całą rodzinkę, a ja ze wami tęsknię. Papa! Pa. Pa, pa. Cześć, papa!